Co tam robisz, kochanie?
Sałateczka.
Dobra.
Artur.
Dobra, lecę, kochanie, bo się spóźnię.
Tato, czy ubierzesz z nami choinkę?
Wiesz co, ja muszę lecieć, ale mama za chwilę wam pomoże ubrać choinkę, dobra?
Dobrze. Tata, gdzie jedziesz?
Werciu, jadę na imprezkę firmową, ale niedługo przyjadę, to pomogę wam zawiesić gwiazdkę na choince, dobra?
Dobra.
To ja lecę, pa!
To kochanie, kup po drodze jeszcze kakao i powidła.
Okej!
Nie no, takie wigilie to przynajmniej raz w miesiącu musimy robić.
O, widzę, że pan kierownik ma świetne nowe pomysły.
Dianka, ja mam zawsze dużo dobrych pomysłów, tylko ty mnie nigdy nie słuchasz.
No i do tego jeszcze skromny.
Dobra, panie i panowie, ja się będę zbierał, bo Kinga po mnie przyjechała.
O.
Było super, fajnie się było spotkać. Widzimy się następnym razem.
Do zobaczenia.
Na razie, pa.
Hej, hej.
Dobra, słuchajcie, ja też już się muszę zbierać. Wesołych świąt.
Nie no, idziemy tutaj, nie.
Chodź z nami jeszcze.
Nie no, serio, naprawdę, muszę się już zbierać. Chodź na wódeczkę.
Jarmark jest tutaj,
Nie, dajcie Dajcie spokój, dajcie spokój.
Na jednego.
Słuchajcie, nadrobimy następnym razem, serio.
Trochę lipa, no chodź. Wigilia jest tylko raz w roku.
Ale Fifi. Przecież Kaśka totalnie nie robi żadnych wyników. Ale teraz ty jesteś jej nowym kierownikiem, więc będziesz mógł ją zdegradować, a nawet i zwolnić.
Nie przesadzaj, Kaśka nie jest taka zła. Daj jej szansę, idźcie na pazury, jakąś hybrydę, cokolwiek.
Daj spokój, przestań.
Ej, Archie! Archie!
O, Archie!
Dlaczego nie ma Kaśki? Diana ją chciała na hybrydę jakąś zabrać.
Pewnie jeszcze robić tą ofertę, co zaczęła w poniedziałek.
Żeście się uczepili tej Kate. Zostawcie ją w spokoju. Zdrowie, Kate!
Zdrowie!
Dobrze mówi, zdrowie!
Tak, tak, wszystko mam. Za chwilę będę.
05 dla 01, zgłoś się.
05 zgłaszam.
Cześć Dominik, słuchaj, jesteście dalej w Żernikach?
No jeszcze jesteśmy, a co się dzieje?
Dostaliśmy zgłoszenie, że prawdopodobnie facet jest pod wpływem i jedzie buforową w stronę wylotówki na Strzelin. Grafitowa Skoda Octavia w kombi. Rozejrzycie się?
Tak, to a masz jakieś numery rejestracyjne?
Początek DWR, tylko tyle mam.
No, zawsze to coś. Dobra, rozejrzymy się i dam znaka. Na razie. Mario! Dawaj tu! Odpuść gościowi, bo musimy jechać.
Dobra, święta. Co tam?
Dyżurny dał znaka, że jakiś napruty gościu jedzie z Jagodna na Strzelin, także musimy się rozejrzeć.
Dobra, lecimy. Ty, to ta Oktawia.
No to wygląda. Dobra, jedziemy za nim. No to ten. Zatrzymujemy go, włączaj bulaję.
O kurwa.
O, chyba się nie chce zatrzymać.
Daleko nie ucieknie.
Okularium. To za szybko nie pojeździł, chłop.
Dzień dobry, aspirant Dąbrowski, Komenda Miejska Policji. Chciałem panią tylko poinformować, że pani mąż miał wypadek.
Kurde, tracimy go. Pasuję!
W Polsce w 2022 roku pijani kierowcy spowodowali 1415 wypadków, w wyniku których zginęły aż 172 osoby, a 1690 zostało rannych. Trzeźwej oraz bezpiecznej jazdy życzy Stowarzyszenie Pod Milą oraz partnerzy.